Dzień dobry moi drodzy, a właściwie to już prawie dobry wieczór, bo mamy godzinę siedemnastą trzydzieści, a ja dopiero zaczynam nagrywać. Z góry uprzedzam, że to będzie taki, myślę, kilkudniowy vlog, dlatego że mm, w ostatnim czasie nie nagrywałam, jak widzicie, tam małą tygodniową przerwę na kanale, dlatego że u nas za wiele się nie działo. To po pierwsze. Po drugie, byliśmy tacy i nadal jesteśmy ledwo żywi, dlatego że Julianowi przebiły dwie górne jedynki, więc noce są koszmarne, dnie wcale nie lepsze. I dzisiaj właśnie wyglądam jak wyglądam po całym dniu, dlatego że noc była fatalna i dzień też nie najlepszy, ze względu na to, że on jest niewyspany, zmęczony i, i tak to jest cały czas praktycznie uczepiony do mnie. E, Nagrywam dopiero teraz, bo tak jakoś dostałam przypływu energii e, i chciałam Wam pokazać coś, bo e, w trakcie tego całego niewyspania i zmęczenia e, cieszę się jak dziecko, <laughs> bo przyszedł mi mój nowy zakup. E, Chciałam, wcześniej Wam już mówiłam w którymś tam vlogu, w którym pokazywałam, jak idę do fryzjera, że y, będę chciała kupić sobie fioletowy szampon, żeby utrzymać y, blond. Y, naczytałam się różnych opinii w internecie, bo te wszystkie drogeryjne, rosmanowe y, szampony John Frieda y, nie działają y, na mnie. I znalazłam y, dobre opinie na temat jednego szamponu, właściwie na temat dwóch, ale najpierw y, postanowiłam wypróbować jeden, który Wam zaraz pokażę. I zamówiłam ten szampon, dzisiaj kurier mi go przywiózł, więc zaraz będę szła pod prysznic, umyję włosy, chociaż najpierw nałożę na nie mm, Olaplex na mokre włosy, a później je umyję tym szamponem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że po pierwszym użyciu to tutaj żadnego efektu nie będzie. Natomiast no, słyszałam też, czytałam opinię, że jednak jest ym, ten efekt również po pierwszym użyciu. Także już Wam pokazuję i e, dajcie znać, czy może używacie też tego szamponu, jak u Was się sprawdza i e, jak włosy po nim wyglądają. No więc tak, tutaj mam Olaplex numer trzy. Ja go stosuję na mokre włosy. Stosuję to może dużo powiedziane, bo zapominam go używać. Moje kąpiele są ekspresowe przy Julianie między karmieniami, więc no zapominam, tak? Ale dzisiaj już mam postanowienie, że go użyję. A tutaj jest ten nowy szampon, którego nigdy nie używałam. Milkshake, jest on do, mm, do, do włosów blond. I, i mam nadzieję, że on zadziała, że włosy nie będą żółkły te farbowane i że będzie wszystko ok. Jestem bardzo ciekawa, jak on się zachowa na moich włosach, także cieszę się jak dziecko, mówię Wam, że w dobie niewyspania szampon do włosów sprawia mi ogromną radość. Jeszcze chciałabym Wam dodać, że dzisiaj postanowiłam zaszaleć i po, nie tylko y, użyć Olaplex i <laughs> nowego szamponu, ale nawet maseczkę na twarz położę, y, bo też dawno tego nie robiłam. Jak widzicie, moje oczy podkrążone są, po prostu wyglądam jak po dobrej imprezie albo pobita, y, ale u mnie tak zawsze jest, jak jestem niewyspana albo chora. Ogólnie mam taką y, urodę, że te oczy mam zawsze podkrążone, a przy zmęczeniu czy chorobie, no niestety to się jeszcze uwydatnia. E, także są też różnego rodzaju niedoskonałości e, wynikające z braku snu i podjadania czekolady. E, jakoś trzeba sobie <laughs> zrekompensować e, pewne rzeczy, no ale niestety nie wychodzi mi to na dobre. Także zaraz nakładam maseczkę oczyszczającą, a potem już działam z włosami. I myślę, że odezwę się już do Was jutro. Ok, miałam się już Wam dzisiaj nie pokazywać. Jak widzicie, jestem już w opasce, ym, yy, bo będę nakładała maseczkę. Mam taką z uszami. Yy, ale yy, chciałam Wam jeszcze pokazać właśnie yy, maseczkę oczyszczającą, yy, którą bardzo lubię i która, yy, no jak ją użyję, to naprawdę czuję, że <laughs> ona działa. Jest to maseczka, o taka, zobaczcie, ja Wam zbliżę, z The Body Shop. O, jest ostrość. I ona jest taka ciemna, ja ją zaraz odkręcę, pokażę Wam. To ona jest y, jakaś taka z błota. Y, ma bardzo ładny, świeży, taki odświeżający zapach i y, jak nałożę ją na twarz, to ona tak trochę szczypie. Ale powiem Wam, że to jest takie szczypanie, które bez problemu można wytrzymać. I ja lubię to, bo tak mam wrażenie, że ona wtedy działa i dogłębnie oczyszcza. Zapach ma bardzo ładny, dość intensywny i wygląda o tak. Ja już tutaj na dnie ją mam, bo no ja już ją bardzo długo używam. A mam tą maseczkę z kalendarza adwentowego, bo dwa lata temu kupiłam sobie kalendarz adwentowy z The Body Shop i jej od razu nie używałam, bo tam jeszcze jakieś inne wykończyć musiałam.
O, Julian potwierdza. Ale jakiś czas temu ją zaczęłam używać, już ją mam bardzo długo, bo no raz na jakiś czas ją robię, ale jest naprawdę fajna i właśnie to był pełnowymiarowy produkt w kalendarzu adwentowym. Także zobaczymy w tym roku, na jaki kalendarz się skuszę. Ale do grudnia jeszcze trochę czasu. A dzień dobry pani. <laughs> A dzień dobry panu. A kto to dzisiaj wstał o piątej rano? I kto się tutaj już bawi w kuchni od samego świtu? Julian? Julian? Czy my kiedyś się wyśpimy? Wyśpimy się kiedyś? Nie. Mhm. No trudno. Co tam będziemy spać, jak trzeba zwiedzać? No jestem, słuchajcie, jestem. Przyszłam do Was z informacją. W ogóle pokazuję się Wam dzisiaj pierwszy raz, bo widzieliście, słyszeliście, że wstaliśmy o piątej rano i o piątej rano Wam się nie pokazywałam, choć y, teraz wcale nie wyglądam <laughs> lepiej, ale y, no jakby staram się y, trzymać pion. Natomiast chciałabym Wam powiedzieć moją, moje wrażenia dotyczące użycia wczoraj tego fioletowego szamponu. Jak widzicie, jest chłodny odcień i nawet tutaj taki bardzo chłodny się zrobił, wręcz wpadający w lekką taką szarość fiolet, z czego ja się bardzo cieszę. Oczywiście nie chcę mieć fioletowych włosów, tak, ale szampon działa. Powiem tak, użyłam go samego, w sensie nie mieszałam go z szamponem takim, którego używam normalnie do mycia włosów, tylko samego tego fioletowego wczoraj użyłam i wyglądało to tak, że on jest bardzo fioletowy, chociaż te inne, wiecie, które kupowałam w Rossmannie, też były bardzo fioletowe, ale nie działały. Natomiast ja miałam tutaj takie już no, w ciepłym bardzo odcieniu pożółkłe te włosy i umyłam je. Troszkę jeszcze tutaj chyba za mało dałam, bo tutaj jeszcze jest taki ciepły odcień, ale to przy następnym myciu już. Ale zobaczcie, bardzo mi się ochłodził kolor. Nie jest on żółty, jest naprawdę jasny. Miejscami jeszcze są takie, no ale wiecie, to było pierwszy raz, ale efekt jest bardzo duży. I myślę, że teraz kolejny raz, jak będę myła włosy, to umyję je zwykłym szamponem. Nie będę tego fioletowego używać, bo po prostu zrobię się siwa. Natomiast Jeszcze przy którymś tam z kolei użyciu, y, myciu użyję tego szamponu, ale zmieszam go ze zwykłym szamponem, żeby to było takie delikatne, żeby tylko tutaj jeszcze tą górę troszeczkę ochłodzić, chociaż ona się ochłodziła mimo wszystko, ale tylko nałożę go chyba na górę, bo tutaj już jest naprawdę chłodny ten odcień i on też musi dojść do siebie, się zmyć, bo tutaj nawet taki lekki fiolet, widzicie, przebłyskuje. Także yy, zrobiłam taki eksperyment, bo ja mogłam wczoraj umyć te włosy mieszając szampony dwa, ale chciałam go użyć samego ze względu na to, żeby zobaczyć, czy on rzeczywiście działa. No i działa i to powiem Wam nieźle przy pierwszym użyciu. Więc y, polecam, jeżeli ktoś y, chce zniwelować żółty odcień lub ochłodzić y, trochę, to polecam ten szampon Milkshake. Y, warty jest swojej ceny. Y, I co? I, I myślę, że on będzie bardzo wydajny, no bo jak po pierwszym użyciu on tak działa, no to ja będę rzadko nim myła te włosy. Teraz tylko ochłodziłam sobie yy, i myślę, że nie wiem, raz na miesiąc go użyję. Nie będzie większej potrzeby, tak to zwykłym szamponem, który stosuję normalnie na co dzień, będę myła. Więc yy, będzie to bardzo wydajny szampon, więc jeżeli macie blond włosy i potrzebujecie czegoś do ochłodzenia koloru, to polecam Milkshake do właśnie niwelowania żółtego odcienia na blond włosach. I to tak, jeśli chodzi o szampon. Natomiast dzisiaj u nas ym, jakie plany? Yy, zerkam właśnie w okno, bo stoję przy oknie, bo chciałam Wam przy takim, wiecie, świetle dziennym pokazać te włosy, a nie przy zapalonym świetle. Yy, I tak, od kilku dni u nas pada. Dzisiaj nie pada wyjątkowo, ale zapowiadają burze i to takie konkretne. Jest wiaterek, jest chyba dziewiętnaście stopni. No i wybieram się z dziećmi na spacer jakiś, ale chyba gdzieś blisko w domu, bo, bo trochę strach iść <laughs> gdzieś dalej, jak burza nas złapie. E, chciałabym iść z nimi na plażę do manufaktury, no ale dzisiaj to jest wykluczone raczej, ze względu na to, że od kilku dni non-stop padało i piasek jest po prostu mokry i nie będzie to przyjemne. Mm, więc pospacerujemy sobie po jakichś parkach. E, może pójdziemy do Rossmanna, bo muszę kupić kilka rzeczy, no zobaczymy. Na razie Julcio ma drzemkę, bo chłopak odsypia nockę, a ja gotuję zupę ogórkową. Mm, no i jak ugotujemy tą zupę ogórkową, to pewnie gdzieś się wybierzemy. A tak to w planach, wiecie, pranie i tego typu rzeczy. Pewnie słyszycie, bo mi Ramonka miauczy. O, tam sobie siedzi. A, w ogóle jeśli chodzi o ten szampon, jeszcze chciałam Wam dodać, że w ramach bezpieczeństwa nie wiem, czy w jakichś rękawiczkach trzeba myć te włosy, czy coś, bo on bardzo barwi paznokcie. One już mi się tak do, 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 dochodzą do siebie, o tak, już ten, ale wczoraj po prostu miałam takie, jakbym, nie wiem, w ziemi grzebała. Takie były jak brudne. Także taka uwaga, jeśli chodzi o mycie tym szamponem. No i tak, dzisiaj sobie coś tam porobimy i tak będzie mijał nasz dzień. Ja zupy ogórkowej nie będę jadła, bo Julian źle znosi, więc dla siebie mam makaron z pesto i szparagami. No i tak to będzie nam mijał dzień. Stasiu jedzie na tenisa yy, wieczorem. Yy, Dzisiaj odrobił ostatnie lekcje w tym roku szkolnym. Jutro idzie odebrać świadectwo, no i wakacje. Zobaczcie, Julcio myje ząbki. Przed chwilą ja mu umyłam, ale on zawsze sobie tam po swojemu poprawia. Ma szczoteczkę, ma pastę i tam sobie, wiecie, drapie te dziąsełka, bo jemu teraz te zęby idą hurtowo, po prostu wszystkie naraz. No, w ciągu trzech dni mu przebiły trzy zęby, więc mamy naprawdę ciężkie dnie i noce. O, szczoteczkę nawet sobie odwrócił teraz. Także ma taką mm, chwilę dla siebie z tą szczoteczką, bo najpierw ja mu myję i powiem Wam, że dzisiaj mu teraz jak myłam te górne, które mu właśnie przebiły, to dawał je umyć i tak chyba mu nawet ym, sprawiało to przyjemność. Myślę, że go tam podrapało po tych dziąsłach delikatnie, bo tak czekał i nadstawiał buzię, żeby mu tam tą szczoteczką właśnie myć. No i później on sobie, jak ja mu umyję, no to on sobie tam sam jeszcze yy, zaprzyjaźnia się z tą szczoteczką, o tak, bo najważniejsze, żeby on mm, po prostu dawał umyć i żeby mycie zębów nie było jakimś koszmarem, tylko od początku wpojone i zaakceptowane jako normalna rzecz. Tak, Julcia? Myjesz ząbki? Super, pięknie. Hmm? Okej, jak widzicie, wyszliśmy na spacer i powiem Wam, że jestem w lekkim stresie, dlatego że ciemne chmury nad nami, yy, jest bardzo duszno i na sto procent będzie burza, ale yy, musieliśmy wyjść, bo Staś już co chwilę pytał, kiedy wyjdziemy na dwór, yy, a ja dostałam takiego zamulenia po tej nieprzespanej nocy, że też chciałam wyjść, żeby się trochę rozruszać, bo inaczej to bym chyba, nie wiem, padła w tym domu. Yy, I idziemy do manufaktury. Stasiu obrał taki kierunek. Jest mi to na rękę, bo chciałam wejść do Decathlona coś mm, yy, zobaczyć. No ale mam nadzieję, że zdążymy yy, wrócić do domu, yy, zanim deszcz zacznie padać, bo naprawdę jest tak duszno, że nie ma czym oddychać i ciemne chmury nad nami.
Wróciliśmy ze spaceru. Zdyszaliśmy się ogromnie, bo jest naprawdę tak burzowa aura, jest tak duszno i taką wilgotność czuć w powietrzu, bo jest nadal mokro po tych kilku dniach deszczu i to wszystko paruje, że naprawdę się zmęczyliśmy. Od razu po wejściu do domu rzuciliśmy się na lody. Trochę się schłodziliśmy, no i teraz siedzimy. I powiem Wam, że mm, Julcio y, cały spacer nie spał, bo on się wyspał wcześniej, miał drzemkę. No i mm, taki był plan, żeby on na spacerze trochę, wiecie, porozglądał się, pozwiedzał i się zmęczył. No i właśnie teraz y, ma drzemkę, my ze Stasiem troszkę sobie możemy dzięki temu odpocząć. Y, Stasiu nabiera sił, bo dzisiaj jeszcze ma trening tenisa. Y, no i tak sobie siedzimy, zrobiłam sobie kawę. Dużo mi ten spacer dał, bo byłam nieprzytomna, ale tak się jakoś rozruszałam. Teraz jeszcze kawka i mam nadzieję, że starczy mi sił do takiego późnego wieczora, bo chciałabym dzisiaj skończyć w końcu czytać książkę, bo już mi niewiele zostało i jak szybko ją zaczęłam, przeczytałam trzy czwarte, tak jest teraz duży zastój, bo mm, nie mam kiedy skończyć, bo wieczorami nie mam siły, albo y, po prostu Julian domaga się cały czas mojej uwagi, że no nie mogę tak, wiecie, usiąść, posiedzieć i poczytać bez y, przerwania co chwilę. Mm, no więc taki y, dzisiaj był nasz dzień. Myślę, że y, tym y, oto powrotem ze spaceru się z Wami pożegnam dzisiaj, ale to nie koniec tego vloga, bo on przeciągnie się do jutra. To będzie trzydniowy vlog i y, pojawi się jeszcze, my pojawimy się tutaj jeszcze jutro, powiemy Wam co i jak, jak wyglądało mm, zakończenie roku szkolnego, bo jutro jest zakończenie roku i Stasiu będzie miał wakacje, także zostańcie jeszcze z nami do jutra.
Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami razem z Juliankiem. Tak, w piątek rano jest godzina siódma czterdzieści pięć. Proszę bardzo Juluś, proszę książeczka. Jest godzina siódma czterdzieści pięć, ja się witam z Wami w piątek dwudziestego szóstego czerwca i tymże radosnym dniem właśnie mamy rozpoczęcie też dobrego humoru, gdyż zaczynają się wakacje. Stasiu właśnie poszedł do szkoły odebrać swoje świadectwo i będzie miał już wakacje. Także czekam na niego z niecierpliwością. Cieszę się bardzo, że kończy pierwszą klasę. Była ona dość burzliwa z powodu koronawirusa, wiadomo, wszyscy uczniowie to odczuli, ale myślę, że jest zakończona sukcesem. Zaraz zobaczymy świadectwo. Jestem bardzo podekscytowana, bardzo się cieszę. On też, on już po prostu stał w drzwiach i już nie mógł się doczekać, kiedy pójdzie do tej szkoły. No i tak, czekamy. Plan na dziś jest taki, że będziemy już... O, Ramonka jeszcze tu do mnie idzie, poczekajcie. Czekajcie, czekajcie. Plan jest taki, że będziemy już dzisiaj świętować te wakacje, w sensie takim, że o, zabiorę go... Yy, Dzień dobry. Że zabiorę go gdzieś do jakiejś cukierni na lody albo na coś tam jeszcze innego, co będzie sobie życzył. Dzisiaj to jest jego dzień, więc yy, może sobie wybrać coś dobrego. Yy, no i tak, będziemy miło spędzać yy, dzień. Yy, zapowiada się piękna pogoda, upał już jest yy, niesamowity, jest bardzo gorąco. Ja już pozasłaniałam okna, bo żeby nam się nie nagrzało. Julciuniu, proszę bardzo. Proszę bardzo, będziemy ogarniać troszkę mieszkanie, bo mamy rozgardiaż. Wszędzie są porozrzucane zabawki i inne rzeczy. Także zapraszam Was na ten dzień. Jest to trzeci dzień, trzeci i ostatni już w tym vlogu, także spędźcie go z nami. Uwaga, uwaga, wraca Staś ze szkoły. Jak było?
Fajnie.
Tak?
Ale Kuby nie było.
Aha. A spotkałeś kogoś?
Krzysia.
Mhm. I co tam? Jak świadectwo? Jest świadectwo? Pokaż. Wszystko. Jest jakaś tutaj duża ocena opisowa.
I podziękowanie e, też, e, że uczyliście.
Aha, dobra, super. A co to za książka?
No, taka.
To jakaś nagroda?
No.
Super. Zaraz wszystko obejrzymy. Brawo. Gratulacje. Czyli oficjalnie ma pan już wakacje.
No.
Cieszysz się?
Mhm.
Fajnie. Ekstra. To później się gdzieś wybierzemy, wybierzemy na jakieś um, lody albo coś, ciacho.
Dobra?
Mhm.
Super, no to chodź. Oglądamy wszystko i czytamy. No i tak, moi drodzy, jak widzieliście, Stasiu wrócił. Pewnie słyszycie hałas, przepraszam, ale śmieciarka przyjechała i jest bardzo głośno za oknem. Więc tak, Stasiu wrócił, otrzymał świadectwo szkolne, dostał nagrodę za wzorowe zachowanie i bardzo dobre nauki, bardzo dobre wyniki w nauce. I miło ze strony szkoły też rodzice dostali podziękowanie za pomoc w nauczaniu zdalnym. Także no taki niby nic, ale miły gest. Także super. Gratuluję, panie Stanisławie, bardzo dobrych nau... Ojejku, no już plączę po prostu. Bardzo dobrych wyników w nauce. Także oficjalnie zakończył pan pierwszą klasę i po wakacjach idziesz do drugiej. Także super, cieszymy się bardzo. Była to dla nas bardzo emocjonująca pierwsza klasa, nie tylko dlatego, że pierwsza, nie tylko dlatego, że koronawirus, ale na początku tej pierwszej klasy ja byłam w szpitalu, bo urodził się Julian, także naprawdę ten pierwszy rok szkoły był dla nas bardzo emocjonujący i bardzo dobrze się zakończył, z czego bardzo się cieszę. Słuchajcie, zmiana planów, niestety. Zapalę tylko światło. Mieliśmy właśnie iść na lody, na jakieś dobre jedzenie z okazji, wiecie, no, zakończenia roku szkolnego, wakacji. Ja już tutaj, o, przyodziałam nawet sukienkę. I co? Wyszykowaliśmy się i nagle zaczęło grzmieć, zrobiło się ciemno i leje deszcz. Także nigdzie nie idziemy. E, już naprawdę byliśmy gotowi do wyjścia, już przewinęłam Juliana. E, no mówię, no sama się wyszykowałam i leje, po prostu leje, burza przyszła. E, także no z jednej strony dobrze, że nie zdążyliśmy wyjść, bo od nas tutaj jest cała wyprawa, żeby wyjść z małym dzieckiem, więc jakbym zeszła z trzeciego piętra i spotkała to już na dole, to bym się naprawdę <laughs> wkurzyła. No ale nic, siedzimy, no nie mamy wyjścia, chyba za jakiś czas po prostu zamówimy coś do jedzenia, no bo Stasiu miał obiecane i po prostu no szkoda, szkoda, tak. A jak się coś obiecuje, to trzeba dotrzymać słowa. Leje gruby, po prostu ogromny deszcz. Ciekawe, jak długo to potrwa, no ale myślę, że i tak będzie tak bardzo mokro, tak będzie wszystko zalane, że i tak nigdzie nie wyjdziemy, bo będzie woda pewnie po kostki, jak to u nas zawsze po ulewie.
Więc siedzimy w domu. Miejmy nadzieję, że jutro uda nam się wyjść. A nie wyszliśmy wcześniej, dlatego że wcześniej Julcio miał drzemkę, e, robiliśmy pranie i chcieliśmy się obrobić. No i on, żeby się przede wszystkim wyspał i chcieliśmy wyjść, żeby wszyscy mieli, wiecie, dobry humor i było okej. No ale nie udało się, pogoda pokrzyżowała plany.
Au! Aj! Dość.
Moi drodzy, i tak zobaczcie, jak u nas jest ciemno. Już zapalam światło, bo po prostu pogoda zrobiła się fatalna. Deszcz leje, cały czas grzmi już ym, od prawie trzech godzin. E, Nie wyszliśmy nigdzie. Myślałam, że to przejdzie jeszcze, zdążymy gdzieś wyjść, ale nie dało rady. Ja już się przebrałam znowu z tej sukienki, bo mi było niewygodnie po prostu karmić Juliana. No i siedzimy w domu, zamówiliśmy jedzenie do domu, tak jak y, było to obiecane. Zjedliśmy, no i teraz już odpoczywamy, wieczór spędzamy y, tak y, leniwie, dlatego że no, plany się pokrzyżowały ze względu na pogodę. Na jutro też zapowiadają y, duże burze i opady, ma być gorąco, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się jutro wyjść. Mm, także tym oto już burzowym akcentem kończę tego trzydniowego vloga. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że Wam się podobało i zaczynamy wakacje i myślę, że Wy też. Także fajny to był dzień, zakończenie roku szkolnego Stasia, jego pierwsze zakończenie, no takie wyjątkowo inne, ale była radość, były emocje, także mamy oficjalnie pierwsze wakacje. A my tu z Juliankiem jeszcze się tylko chcieliśmy pożegnać, także e, dziękujemy za oglądanie. O właśnie, bo u nas jest takie dzisiaj warczenie cały czas. E, dziękujemy za oglądanie. E, widzicie? Ja nie mogę gadać, bo on wtedy denerwuje się. Ale czad. Może coś, Julian, powiesz? Powiesz coś? Tak więc dziękujemy Wam za oglądanie. Bądźcie z nami, dajcie suba i do zobaczenia w kolejnym filmie.